Paweł od tego 9 wersetu, no tutaj nawiązuje do myśli, którą tutaj już wcześniej wypowiedział, ale tutaj robi takie podsumowanie, że przecież dopiero co wykazaliśmy, że zarówno Żydzi, jak i Grecy wszyscy są pod panowaniem grzechu. Tak? I tutaj no, podał sporo tych tekstów pochodzących ze Starego Testamentu, z Psalmów, tak, że grzech jest czymś powszechnym, nie? I dotyczy wszystkich, nie? Nie tylko powiedzmy ludu Bożego czy Izraela, ale wszystkich, nie? Również tych pogan, którzy gdzieś tam żyją, może zupełnie nieświadomi, nie? Piotr, proszę bardzo.
Tak, gdy patrzę właśnie na wiersz 9, to jest taka jakby pozorna sprzeczność, bo cóż więc, przewyższamy ich? Wcale nie. Ale pierwsze dwa wiersze mówią, czymże góruje Żyd, albo co za pożytek jest z obrzezania? Wielki pod każdym względem. I teraz pytanie, czy jest pożytek wielki pod każdym względem, czy też wcale ich nie przewyższamy? I teraz widzicie, wszystko zależy od tego, co weźmiemy pod uwagę, bo Paweł najpierw mówi, że w drugim wierszu to nam zostały wyrocznie Boże powierzone, a więc od nas Bóg będzie oczekiwał sprawozdania, co myśmy zrobili z tą wiedzą, którą Bóg nam przekazał. A więc tutaj jest jakiś rodzaj górowania, jeżeli w takim kontekście byśmy to rozważali, ale z drugiej strony jedziemy na tym samym wózku, jeżeli chodzi o bycie grzesznym.